Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Kinga, a dzisiaj podsumowanie stycznia. Mam nadzieję, że mnie lepiej słychać. W każdym razie nagrywam to na szybko. I tak, mam mój reading journal. Wszystko pozapisywane, mam również książki. W tym miesiącu przeczytałam, w sensie w tym miesiącu już jest luty, 4 luty. 4 książki przeczytałam. Myślę, że coś dobrze, tak mi się przynajmniej wydaje. I co, bez zbędnego przedłużenia, zaczynajmy. Więc co, dobra, pierwszą książką, ja tu mam wszystko wypisane. Pierwszą książką, którą w ogóle przeczytałam, to są opowieści z Narni Książę Kaspian. C.S. Lewis. Ja nie mam bladego pojęcia, imię nie powiem Wam, bo to jest w skrócie, a nigdzie w internecie nie mogłam znaleźć. Dalej mamy ocena, czyli to było 4,5 gwiazdki na 5. Myślę, że jest spoko. Oczywiście książka jest inna, totalnie inna niż film, ale jednak coś jest, coś takiego, co jednak do tej piąteczki nie dotrwało. Przepraszam, ja mam trochę chrypę, trochę gardło mnie boli, więc będę tak mówiła troszeczkę inaczej niż zwykle. Liczba stron, no to jest 221 stron takich do czytania, nie licząc pustych, z takiej końcowej pustej strony i spisu treści. W ogóle sorry za moje włosy, ale po całym tygodniu one są już po prostu brudne, a ich nie umyłam. Dalej kolejną książką w kolejności to jest Opowiem o tobie gwiazdom. To jest pierwsza książka, na której ja płakałam. Ja ją tak Wam polecam, że to jest po prostu masakra. O fabule króciutko. Ona opowiada o dziewczynie Astrid, która ma przyjaciela, który się w niej zakochuje, ale ona nie odwzajemnia tego uczucia. Oraz poznaje Plutona, który jest chory śmiertelnie i w pewnym momencie umiera. I tu jest spoiler, właśnie zapomniałam powiedzieć, że tu spoiler jest. Właśnie na tym fragmencie ja płakałam, jak on umarł, ona wyjechała na studia, no i co? No i to wszystko w sumie, bo cóż więcej tu mówić. Jest to książka naprawdę fajna, jest to książka młodej autorki, w sensie młodej, ona chyba ma 20 lat. Edyta Prusinowska. I jak to ogląda, serdecznie pozdrawiam, chociaż wątpię, ale kto wie. Więc serdecznie Wam polecam. Okładka jest przepiękna, prześliczna. Ocena 5 na 5 gwiazdek. Bo to jest po pierwsze pierwsza książka, na której ja płakałam. Po drugie, fabuła jest super. I po trzecie, po prostu mi się podobała. Zresztą znaczniki mówią same za siebie. Jest ich tutaj chyba 40, bo liczyłam. Już nie pamiętam. Liczba stron 311. Dobrze. Z mojego TBR-u przeczytałam dwie książki. Teraz jest ta druga, czyli Opowieści z Narni, Podróż wędrowca do świtu. Przeczytałam tą książkę 5 godzin, coś w tym stylu, ale to dlatego, że z audiobookiem czytałam. Na podstawie tej książki też macie film, więc jakby jest wyprawa, szukają uczestników, chyba 7 i właśnie szukają ich, wyruszają w podróż. Statek sam się nazywa Wędrowiec do świtu, więc super książka, też polecam. Moja ocena to jest 5 na 5, bo według mnie ta część była lepsza niż druga i pierwsza, zdecydowanie, ale przed sobą mam jeszcze 4 części. I liczba stron 246. Ostatnią książką, którą kończyłam, był Arystoteles i Dante Odkrywają sekrety wszechświata. Ocena 4 na 5, ponieważ są wulgaryzmy. Fabuła jest taka troszeczkę mieszana. No, jakiegoś to tak bardzo mi nie dało mi to satysfakcji takiej bardzo. Chociaż wiem, że moja koleżanka Julka, którą serdecznie pozdrawiam po raz kolejny, ale pozdrawiam Cię, ona mi ją bardzo polecała, więc ja ją przeczytałam, oczywiście. I nie żałuję, bo jednak chciałam i tak ją kupić i przeczytać, więc jakby to nie robi żadnej różnicy, ale no dla właśnie takich fanów dziwnych opowieści polecam. I tak, ona opowiada o Arystotelesie, czyli Arim, tak w skrócie, który poznaje Dantego. Zostają przyjaciółmi, Ari się zakochuje w Dantem, Dante w Arim, oni o tym nie wiedzą, ale oczywiście pod koniec historii się dowiadują, więc wszystko jest ładnie, pięknie. <clears throat> No i co więcej? Chyba nic na ten temat już nie powiem. Historia sama w sobie jest fajna. Raczej ją polecam, chociaż tak ten. Ma 377 stron. No i w sumie to tyle. No i jak chcę myślę, czy jeszcze coś dodać. A tak, przeżywają fajne przygody. Też smutną przygodę, ale nie płakałam. No, dajcie mi sekundę, muszę iść po jedną książkę. Dobra, więc teraz czytam Niemożliwą parę. Jestem na 206 stronie. Idzie mi to szybko, ja czytam to od niedawna, chyba od 2 lutego, więc 2 dni, tak około, może 3, 2,5. Nie jestem pewna, ale wiem, że książka jest fajna, nic Wam na razie nie będę o niej mówić, bo to nie temat dzisiejszy. I no to jest jedna książka, którą teraz czytam, no i w sumie Balladna, ale jej nie mam teraz przy sobie. Chciałabym jeszcze jedno dodać. Ja bardzo Wam dziękuję, bo w sensie pewnie ludzie z Instagrama tego nie widzą, ale na moim koncie książkowym doszło tyle obserwacji w jeden dzień. Ludzie tak mnie wspierają. Ja naprawdę Wam dziękuję. Jak to widzicie, to ja jestem Wam naprawdę bardzo, bardzo wdzięczna. Ja co chwila tutaj mam różne wibracje, że ktoś mi skomentował post, polubił, obserwuje mnie. Serio, tu na zegarku mam praktycznie same powiadomienia z Instagrama. Więc naprawdę Wam bardzo, bardzo dziękuję. Postaram się być bardziej aktywna, bo nie powiem, że jestem bardzo aktywna. Jestem mało aktywna. I naprawdę buziaki dla Was przesyłam. I sorry za takie nagłe zmienienie oświetlenia i tak dalej, ale <laughs> niestety wydarzyło się trochę coś. A jeszcze co do tego Arystotelesa, to autorem jest Benjamin Alire Sáenz. Tak, a Niemożliwej pary Emma Mills. I to chyba wszystko. Jak na razie tą Niemożliwą parę oceniam na dobre 5 gwiazdek. Tak mi się wydaje, że na razie jest spoko, chociaż tak 4,75 albo 5 gwiazdek. Jeszcze to się zobaczy. Jeszcze raz Wam bardzo dziękuję. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, zostawcie jakiś mi komentarz pod filmikiem, jak oczywiście można, bo czasami nie można. Przesyłam Wam serdeczne buziaki, pozdrowienia. Dziękuję Wam. Narazka. Pa!